Witam wszystkich serdecznie, S C T StarCraft zaprasza Was do kolejnego już komentarza, kolejnego już śmierdziela. Zaczynam troszkę powoli, spokojnie nadrabiać zaległości. I w tym śmierdzielu zmierzą się Zerg, który gra jako Terran, oraz Protoss, który gra jako Zerg. Nie, oczywiście Matix. Matix, kojarzę Matixa. Chyba że gdzieś kiedyś coś wysyłałeś, albo gdzieś kiedyś widziałem cię na jakimś czacie, albo gdzieś kiedyś coś. W każdym razie witaj i zakładam, że to Matix, czyli Zerg. Mm, ale nie Zerg, bo Zerg to tak naprawdę Terran. Jezus Maria. Ym, <clears throat> więc coś tak czuję, że to Matix będzie osobą, która będzie albo puszczała, albo wietrzyła śmierdziela. Co na dobrą sprawę obejmuje sto procent przypadków, jakie można sobie wyobrazić w tej serii. Dobra, już nie, nie będę kontynuował na ten temat. Pytanie brzmi, kto, komu i jakiego śmierdziela? Ze strony Terrana śmierdziela nie widać, są jedne baraki standardowo... Nie standardowo, właśnie zauważyłem, jak dużo tutaj jest S C V-ek. sześć S C V-ek. Gdzie jest ta ostatnia S C V-ka robiąca bunkier gdzieś? Nie ogarniam. <laughs> Nie ogarniam. Dobra, przeklikajmy się przez wszystkie S C V-ki. Nie no, wszystkie są tutaj. Dobra, coś, coś pominąłem. Czyli mamy baraki zrobione przerażająco wcześnie. Mamy drona, który za kilka chwil zobaczy te baraki i będzie wiedział absolutnie wszystko, co się, co się dzieje u Terrana. I mamy Zerga, który jeszcze nie zaczął spawning poola, ale tak naprawdę to niewiele zmienia, bo ponieważ um, zanim ten Marine dojdzie na drugi koniec mapy, to nie dość, że zdąży się zbudować spawning pool. Panie, spawning poola buduje, a nie haczerkę. No, haczerka, no dobra, ja wiem, że wiem, że tak jak zacząłem mówić, ten Marine zanim dojdzie na drugi koniec mapy, to się zdąży zbudować spawning pool, jeszcze pewnie parę zerglingów i pół spine crawlera, okej. Ale z drugiej strony, no bez przesady, to, to cóż za chciwość, nie godzi się w ten sposób, szczególnie, że jeszcze dwa dodatkowe S C V-ki są cofnięte, będą kolejne Marinesy wysyłane przez całą mapę. No, nie jest to taka super sytuacja. Mamy w tej chwili pięćdziesiąt sekund do ukończenia spawning poola, plus jeszcze chyba dwadzieścia na zerglingi. Nigdy nie pamiętam, ile czasu się zerglingi budują. dwadzieścia cztery się budują zerglingi, no ale z drugiej strony już teraz Zerg ma na tyle dużo dronek, że ten jeden Marine i te dwa S C V-ki to, to niewiele będą mogły zdziałać. Średnio przemyślany ten build order ze strony Terrana, bardzo średnio przemyślany. Jest bunkier, tak jak się spodziewaliśmy, ale tak naprawdę ten bunkier oprócz tego, że być może, być może, ale niekoniecznie wymusi skancelowanie tej haczerki, e, Być może wymusi skancelowanie tej haczerki, to tak naprawdę niewiele zdziała. <clears throat> Chyba że absolutnie wszystkie dronki zostaną wycofane po to, by yy, atakować te bunkry, przy czym robić to na dodatek, szczerze mówiąc, dosyć średnio, bo um, no nie udało się. Matix, Matix, co robisz? Skancelować było to. On Terran tyle poświęcił tutaj, że tak naprawdę nawet jeśli zniszczy tą haczerkę, to i tak jesteś do przodu. Tak jest, wydobywać dane minerały, robić zerglingi, ewentualnie o parę banelingów się pokusić. No, re-, reakcja, nie jestem do końca zadowolony z tej reakcji. Tu są cały czas dwa S C V-ki, więc będzie, będzie w stanie y, Zerg y, te bunkry reperować. Nice chase, chyba. Cheese. Chase? Ech, bez sensu, bez sensu tracone zerglingi. No, panie, panie Matix. W tej chwili już powinieneś olać te dwa bunkry. Już one nie są w stanie ci zagrozić. Zacząć budować roache. Roache zjadają marinesy na śniadanie i, i, i nie byłoby żadnego problemu. Ewentualnie postawić haczerkę gdzieś tutaj, bo Terran w takich sytuacjach nigdy nie skautuje. Nigdy. To jest podstawowa rzecz. Jeśli ktoś puszcza śmierdziela, cheesuje, nigdy nie skautuje. Możecie gdzieś po prostu, jeśli wam się uda wcześniej e, dronkę wycofać gdzieś, to po prostu trzeba, trzeba budować ekspansję w jakimś e, zupełnie pobocznym miejscu i, i zaczynać od nowa. Dobra, ten S C V niewiele się nareperuje i chyba ten śmierdziel już się zakończy. I co więcej, nawet nie została ta haczerka z-, zabita. No to jest, to jest, to jest słabe, słabe. Jednak proxy Turax działa dużo, dużo, dużo lepiej. I w tym momencie Terran nawet no, nie bardzo ma się czym bronić przeciwko tym zerglingom, które biegną do jego bazy. Co on ma? Jednego Marinesa, mm, ale z drugiej strony jeden Marine za barakami to jest dostatecznie dużo. <laughs> Pod warunkiem, że on się za te baraki przeniesie. A jak znam życie, to podniesie te baraki do... Tu jest przer... O, panie, tam jest przejście. Jo, to by było na tyle. G G. G G. G G. No, panie, panie Zerg, G G. To już jest bez sensu. Nie jesteś w stanie pokonać tak dużej ilości zerglingów. M V P nie byłby w stanie pokonać tak dużej ilości zerglingów w tym, co ty masz. No ale oczywiście nie, nie stwierdzi tego, dopóki nie straci wszystkich S C V-ek, bo dopóki żyje ostatnia S C V-ka, jest szansa. Tak? Ostatnia S C V-ka możesz jeszcze wygrać. Wszystko przed tobą. Mhm. Just tiny gate. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. A, że to przejście tam. No tak, tak. Gdybyś postawił tutaj Marinesów, zamiast wbiegać nimi do tyłu, to miałbyś jeszcze szansę coś ugrać. Bo Marinesy by powstrzymały na chwilę Zerglingi. Zergling tylko jeden naraz mógłby atakować, ale nie, wycofałeś się wszystkie. A, i coś byś mógł tutaj wybudować jeszcze za, za tym barakiem. E, ale nie, dobra, nie to nie. Dzięki wszystkim za uwagę, pozdrawiam, lajkujcie, subskrybujcie, et cetera, et cetera i do następnego.